Dlaczego tak wiele osób wierzy w Boga, ale nie dostrzega potrzeby wiary w Jezusa? Skąd przekonanie, że wystarczy wierzyć w cokolwiek, nieważne w co lub w kogo? W tym odcinku odkryjemy, dlaczego Jezus jest fundamentem naszej wiary i dlaczego to właśnie Jego potrzebujemy.
Taki stary pastor jak ja, który całe życie działał w wielkim mieście, słyszy bez przerwy te same slogany. Jeden z nich brzmi: jak Bóg może dopuszczać do takich rzeczy? Drugi: Kain i Abel byli braćmi. Kain zabił Abla. Skąd Kain wziął żonę? A najulubieńszy slogan brzmi: Panie pastorze, pan ciągle mówi o Jezusie. Przecież to fanatyzm. Czyż nie jest obojętne, jaką religię się wyznaje? Ważne jest uczucie czci dla Najwyższego, niewidzialnego. Jakież to przekonowujące. To samo powiedział już mój wielki rodak Goethe, który także pochodził z Frankfurtu. Uczucie jest wszystkim, miano, dym to i mara. Czy więc mówimy Allah, Budda, los, czy istota wyższa, jest to obojętne. Ważne jest, abyśmy w ogóle w coś wierzyli, a precyzowanie naszej wiary to już fanatyzm. pięćdziesiąt procent spośród was, którzy mnie słuchacie, również tak myśli, prawda? Widzę jeszcze przed sobą starszą panią, która stwierdziła: ach, panie pastorze, pan ciągle tylko mówi o Jezusie i o Jezusie. A czy Jezus nie powiedział sam, w domu Ojca mego wiele jest mieszkań? Wszyscy się tam zmieszczą. Moi przyjaciele, to jest jedno wielkie oszustwo. Byłem kiedyś na lotnisku w Berlinie. Przed wejściem do samolotu musieliśmy raz jeszcze przejść kontrolę paszportów. Przede mną stał wysoki, barczysty pan, taki dwa metry na dwa, z wielkim pledem podróżnym przewieszonym przez ramię. Ten pan szybkim ruchem podał swój paszport i już postawił nogę na schodku. A tu urzędnik mówi: chwileczkę, pana paszport jest już nieważny. Pan odpowiedział: niechże pan nie będzie taki drobiazgowy, najważniejsze, że mam paszport. Nie, odpowiedział zdecydowanym tonem urzędnik. Najważniejsze jest, by ten pański paszport był ważny. Dokładnie tak samo jest z wiarą. Nie chodzi o to, bym miał w ogóle jakąś wiarę, jakąkolwiek wiarę. Każdy człowiek w coś wierzy. Niedawno ktoś mi powiedział: wierzę, że z dwóch kilogramów wołowiny będzie dobra zupa. To również jest wiara, choć, jak sami rozumiecie, dość mało ważna. Tak więc nie chodzi o to, aby mieć jakąkolwiek wiarę. Chodzi o to, by mieć taką wiarę, która pomaga żyć nawet w głębokich mrokach, która daje oparcie w chwili wielkiej pokusy i próby, wiarę, za którą można umrzeć. Śmierć jest wielką próbą prawdziwości naszej wiary.
Istnieje tylko jedna prawdziwa wiara, z którą można prawdziwie żyć i umrzeć. Jest to wiara w Pana Jezusa Chrystusa, Syna Bożego. Jezus sam powiedział: w domu Ojca mego wiele jest mieszkań, ale do tych mieszkań Bożych prowadzą tylko jedne drzwi. Ja jestem drzwiami. Jeśli ktoś przeze mnie wejdzie, zbawiony będzie. Jezus jest drzwiami. Wiem, ludzie nie chcą tego słuchać. O Bogu można dyskutować godzinami. Jeden wyobraża sobie Boga tak, a drugi zupełnie inaczej. Ale Jezus nie może być przedmiotem dyskusji. I mówię wam, tylko wiara w Jezusa, Syna Bożego, jest ratującą i zbawiającą wiarą, z którą można żyć i umrzeć. Jak śmieszna wydaje się ta wiara różnym ludziom, pokazuje takie małe wydarzenie, z którego spokojnie możecie się pośmiać. Przed laty szedłem sobie raz w Essen przez miasto. Na rogu ulicy stało dwóch mężczyzn wyglądających na górników. Kiedy przechodziłem, jeden z nich zawołał: Dzień dobry, panie pastorze. Podszedłem bliżej i pytam, czy my się znamy? A on śmieje się i mówi do drugiego: to jest pastor Busch, bardzo przyzwoity chłopak. Dziękuję, powiadam, a on mówi dalej: tak, ale niestety ma bzika. Oburzyłem się. Co takiego? Ja mam bzika? Co to ma znaczyć? A on powtarza: no naprawdę, pastor jest bardzo fajny, ale cóż, ciągle mówi o Jezusie. Człowieku, krzyknąłem uradowany, to nie jest bzik. Za sto lat znajdzie się pan w wieczności i wtedy wszystko będzie zależało od tego, czy poznał pan teraz Jezusa. Od tego zależy, czy znajdzie się pan w piekle, czy w niebie. No, niech pan powie, zna pan Jezusa? A on roześmiał się i powiedział do kolegi: no widzisz, znowu zaczyna. Teraz też chcę od tego zacząć. Chcę zacząć od słów Biblii. Kto ma syna, ma żywot. Chodziliście kiedyś na lekcje religii i uczyliście się o Jezusie, ale nie macie Go. Kto ma syna, uważajcie, kto ma, ma żywot. Tu i w wieczności. Kto nie ma Syna Bożego, nie ma żywota. Tak mówi Słowo Boże. Jest takie powiedzenie, kto ma, ten ma. I to właśnie znaczą powyższe słowa z Biblii. Ze względu na was chciałbym was po prostu namówić. Przyjmijcie Jezusa i oddajcie Mu swoje życie, bo bez Niego życie to jest żałosne. A teraz chcę wam powiedzieć, dlaczego Jezus jest wszystkim i dlaczego wiara w Jezusa jest jedynie słuszną wiarą. A może, jeśli pozwolicie, powiem wam to w sposób bardziej osobisty. Powiem wam, dlaczego ja muszę mieć Jezusa i dlaczego w Niego wierzę. Jezus jest objawieniem Boga. Kiedy ktoś mi mówi, ja wierzę w Boga, po co mi Jezus? To odpowiadam, to jest bzdura. Bóg jest Bogiem ukrytym i bez Jezusa nic o Nim nie wiemy.
Ludzie mogą wprawdzie wymyślać jakiegoś Boga, na przykład kochanego Pana Boga, który nie opuści porządnego człowieka, jeżeli ten będzie wypijał dziennie tylko pięć kufli piwa. Ale to przecież nie jest Bóg. Tak samo Allah czy Budda. To są projekcje naszych pragnień. Ale Bóg? Bez Jezusa nic o Bogu nie wiemy. Jezus jest objawieniem Boga. Bóg przyszedł do nas w Jezusie. Wyjaśnię to wam obrazowo. Wyobraźcie sobie, że stoicie przed ścianą gęstej mgły. Za nią ukryty jest Bóg. Ludzie nie mogą żyć bez Boga i zaczynają Go szukać. Próbują się przedostać przez tę mgłę. Usiłują to zrobić wszystkie religie, bo wszystkie religie są poszukiwaniem Boga. I wszystkie one mają jedną wspólną cechę. Błądzą we mgle i nie znajdują Boga. Bóg jest Bogiem ukrytym. Zrozumiał to pewien mąż imieniem Izajasz i wołał z głębi serca: obyś rozdarł niebiosa i zstąpił. Obyś rozdarł zasłonę z mgły i przyszedł do nas. I pomyślcie tylko, Bóg usłyszał ten krzyk. Rozdarł zasłonę z mgły i przyszedł do nas w Jezusie. Przyszedł, gdy chóry anielskie śpiewały na polach betlejemskich. Dziś narodził się wam Zbawiciel, chwała na wysokościach Bogu. A teraz Jezus mówi, kto mnie widział, widział Ojca. Bez Jezusa nic nie wiedziałbym o Bogu. To jest jedyne źródło, z którego można czerpać, które może upewnić nas o Bogu. Jak można zatem powiedzieć, mogę obyć się bez Jezusa? Mówię to wszystko w wielkim skrócie i wiele muszę pominąć, choć mógłbym wam tyle opowiedzieć o Jezusie, ale wymienię tu najważniejsze punkty dotyczące pytania, po co Jezus?
To była pierwsza część kazania pastora Buscha, w której poznaliśmy, dlaczego ważne jest, byśmy wierzyli w konkretną osobę, w Jezusa. To dopiero początek. W kolejnej części odkryjemy, jak Jezus staje się naszą jedyną ochroną przed gniewem Bożym i dlaczego Jego miłość jest jedyną, która może nas uratować. Zapraszamy do słuchania drugiej części. To, co najważniejsze, dopiero przed nami.